Moi drodzy, chlebek powędrował do piekarnika, a w międzyczasie proponuję Wam przygotować zupę. Będzie to zupa kalafiorowa z serem. Rozpoczynamy gotowanie. W tym celu potrzebujemy dwadzieścia gram oliwy z oliwek. Najpierw sobie tarujemy, pamiętacie? dwadzieścia gramów oliwy z oliwek. Następnie dwieście gramów cebuli oraz jeden ząbek czosnku. Zamykamy nasze naczynie miksujące, pamiętając o miarce. I teraz będziemy szatkować cebulę z czosnkiem przez cztery sekundy minęły, cebulka z czosnkiem zszatkowana. Tak się prezentuje. Moi drodzy, zgarniamy. Zamykamy nasze naczynie. I teraz będziemy dusić <laughs> cebulę z czosnkiem przez cztery minutki. Dobrze, nasza cebulka z czosnkiem się podprażyły. I teraz będziemy dodawać różyczki kalafiora. Mowa jest o siedemset pięćdziesięciu gramach. Zobaczymy, ile ja mam. Słuchajcie, cały kalafior, no mnie wyszło pięćset pięćdziesiąt. Tyle mam, tyle daję. Powinno być siedemset pięćdziesiąt. Teraz jesteśmy proszeni o dodanie sześćset gramów wywaru warzywnego. Ja mam rosołek z wczoraj zupę, także ja wlewam po prostu ten mój wywar warzywno-mięsny.
I wlałam sześćset gramów. Dalej. Teraz jesteśmy proszeni o posolenie oraz o y, dodanie pieprzu. Także pół łyżeczki soli. Dalej. Tak, i jedna czwarta łyżeczki świeżo mielonego pieprzu czarnego. I teraz zamykamy nasze naczynie, pamiętając o miarce. I teraz przez pięć minutek nasz kalafior będzie się gotował. Moi drodzy, przepraszam Was, pomyłka. Okazało się, <laughs> że jeszcze nie zdążyłam odejść od urządzenia, a ono zakończyło swoją pracę. Okazało się, że kalafior przez pięć sekund został najpierw rozdrobniony i dopiero teraz będzie gotowany. Pokażę Wam, jak wygląda. Tak wygląda, został rozdrobniony. pięć sekund dokładnie. Stoję z boku. Teraz jesteśmy proszeni o dodanie jeszcze liścia laurowego. I teraz dopiero, moi drodzy, będzie gotowanie kalafiora. Tak, przy użyciu koszyczka przez piętnaście minut w temperaturze stu stopni. Obroty jeden i pół. Dobrze, kochani, także kalafior został ugotowany. Teraz jesteśmy proszeni o usunięcie tego liścia ym, laurowego. Go tutaj delikatnie usuwam. Teraz dodajemy sto gramów mleka. Zero, tak.
Oraz sto gramów sera cheddar pokrojonego w taką kostkę. Ja mam cheddar wędzony, sto dziesięć u mnie. I teraz zamykamy naczynie wraz z miarką i będziemy mm, teraz miksować zupkę na krem. Dobrze. Nasza zupka została zmiksowana na zupę krem. Kochani, przeleję. Zobaczcie, jaką ma konsystencję. Puszysta, bardzo dobrze zmiksowana, ubita. Na pewno po ostygnięciu ta zupka będzie bardziej, wydaje mi się, gęsta ze względu na ser, który dodaliśmy. Taką zupę możecie podawać z grzankami. Ja mam właśnie takie przygotowane. Bardzo ładnie się prezentuje. A teraz Wam powiem, jak smakuje. Naprawdę gęsta zupka, a podejrzewam, że właśnie po y, ostygnięciu jeszcze bardziej zgęstnieje. Powiem, że, że bardzo smaczna, taka delikatna, bardzo delikatna zupka krem. Także serdecznie polecam Wam y, skorzystać z tego przepisu. Jak widzieliście, niewiele składników, kilka minut i pyszna, rozgrzewająca zupa gotowa. Korzystajcie z przepisu.